Cześć! W tym poradniku pokażę Ci, jak można potraktować nasz tekst jako maskę, w którą włożyłem potem jakieś zdjęcie, teksturę, pattern, czy nawet filmik. Spowoduje to, że nasz tekst będzie bardziej ciekawszy, bardziej urozmaicony i będzie po prostu ładniej wyglądał w całej kompozycji. Zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie. Ja mam przygotowane moje ujęcie w cztery K od Martineza, stok, który możecie pobrać na internecie. Pokazuję po prostu wieżowce i przelot dronem nad tym budynkiem, budynkami. Chciałem dodać tu sobie napis Philadelphia, który widzieliście w podglądzie tego efektu. Więc stworzymy sobie ten standardowy napis, tak jak zwykle. Nazywamy go sobie P, na przykład P H, zakładając, bo dokładny. Tworzymy sobie nowy tekst, obojętnie Philadelphia, obojętnie po prostu na wstępie jaki wielkość, bo teraz sobie powiększamy go, umiejscowienie możemy zawsze zmienić, więc jakbyś tym się Philadelphia, chyba dobrze napisałem, Philadelphia, Philadelphia, ok, dobra. Upewniam się, że jest biały kolor na pewno i daję sobie mniej więcej tak na środku. Coś w ten sposób. Potem zawsze możemy zmienić, zmienić lokację, ale nie na ten temat jest ten poradnik. Więc mm, mam tekst, czyli to jest jakby podstawa, yy, którą muszę mieć, aby zacząć tworzyć mój efekt, yy, czyli ten coś wpisanego w ten yy, krój. Jest taki efekt, który powoduje nam to, że w te białe pole, w obrys naszego tekstu, naszego na przykład wektoru, jakbyśmy tutaj dodali, może dodać obrazek w środku i wideo, czy coś innego. Po prostu widzi tą białą przestrzeń jako przestrzeń dla naszego, dla naszej tekstury, pattern, który byśmy chcieli dodać. I jak to możemy robić? Wymóg jest taki, że tekst musi być nad warstwą z tym efektem. A co znaczy warstwa tego efektu? Warstwa tego efektu znaczy to, że to jest warstwa efektu, to jest tekstura, filmik, pattern, wszystko to, co chcemy, aby było w tym tekście. Ja chcę, aby ta tekstura, która mam teraz w tle, była w tym tekście. Więc daję ją sobie poniżej, skaluję sobie ją, aby obrysowała mi cały ekran. Możemy sobie teraz pozycję jej ustawić, lewo, prawo, góra, dół, bo ważnym do zaznaczenia jest to, że w tym momencie tekst będzie widział to, co jest idealnie pod tą teksturą, czyli poruszając się tą teksturą, możemy wybrać sobie fragment patternu, backgroundu, filmiku, który nas interesuje i który chcemy, aby był tu widoczny. Ja zakładam, że mam ten fragment i ten fragment mnie interesuje. Więc teraz nakładam sobie efekt Track Matte Key. To jest efekt, który mówiłem. Dzięki temu efektowi możemy wpisać w nasz tekst obrys. Dałem go sobie na naszą teksturę, czyli na naszą warstwę efektu. Tak nazywam tą warstwę, to jest warstwa tego efektu. No i dzięki temu, że ona jest poniżej, poniżej naszego tekstu, mogę sobie wybrać teraz video trzy. I jakbyśmy mieli więcej sekwencji, czyli cztery, pięć, sześć, siedem, też byśmy mogli wybrać, tylko wymóg jest taki, że to się porusza zawsze w taki sposób, czyli zawsze nad tą warstwą efektową jest tekst, który jest aplikowany. Więc mm, dodaję sobie Video trzy i jak widzicie, już nam się wpisał tekst w tą teksturę. Teraz muszę po prostu zmniejszyć sobie ten tekst, aby on był widoczny, tak jak sobie chcemy. Mogę sobie go na przykład na lewo przesunąć, na prawo i teraz widzimy, że przesuwa się sam obrys, samo wypełnienie, a tekstura stoi w miejscu i dzięki temu mamy fajny efekt jakby takiego pokazywania tego, co jest pod spodem. Wyobraźcie sobie to, że ten tekst po prostu odsłania nam to, co jest e, tą teksturą, czyli to, co jest pod tym tekstem, a ta tekstura nie oddziałuje w żaden sposób na nasz filmik, który widzimy tutaj, jak widzicie. Mamy coś takiego. Automatycznie nam powiększa i fajna ciekawostka jest, że możecie sobie dać reverse i on po prostu w tym wypadku bierze warstwę, która jest pod warstwą efektową, czyli tą teksturą, ale my chcemy taki efekt. Ok, teraz możemy sobie dać nest. Nest to jest taka prekompozycja, dzięki temu nie musimy się przejmować, czy tu są jakieś nałożone efekty, po prostu mamy warstwę, którą możemy dać góra-dół i ona zawsze będzie zachowywała się w ten sposób. Nie zmieniamy jakby lokacji, czy nie animujemy tego. Dopiero jak klikniemy sobie dwa razy, mamy tutaj warstwę efektową i tutaj możemy zmieniać wygląd naszego efektu. Potem jak wejdziemy z powrotem, to widzimy, że w tej kompozycji nam się zmienia. Taka ciekawostka. Jakby na razie interesuje nas to, że po prostu tutaj mamy samą warstwę już tekstu. Możemy ją sobie skopiować, duplikować, czyli przytrzymuję Alt i przyciągam na górę. Jest duplikowany i teraz możemy sobie dać taki efekt błysku, takiego skanowania, jak widzieliście w podglądzie. Możemy to zrobić, dodając sobie efekt Bright and Contrast na naszą górną warstwę. Zwiększę sobie właśnie tą brightness, mniej więcej trochę kontrast, aby on był bardziej kontrastowy i widzimy, że mam taki efekt. Teraz dodajemy sobie maskę, czyli ten kwadrat i zmniejszamy sobie to na taką mniejszą wielkość. I ta maska działa w ten sposób, że w tym polu, co to widzimy, tylko te, w tym polu będzie widoczna warstwa górna, czyli warstwa ta jaśniejsza. Dzięki temu, że to zrobiliśmy, sobie feather powiększymy, aby ten błysk był łagodniejszy. Jak teraz widzicie, on nie ma takich twardych krawędzi jak wcześniej, tylko jest takim błyskiem. Możemy sobie jeszcze bardziej mm, zwiększyć efekt na sto, zakładając, bo on fajnie wygląda. I teraz wybieramy moment na osi końcowy. Załóżmy, że chcemy, aby trzecia sekunda i dziesiąta klatka był momentem końcowym. Klikam sobie zegarek na path, idę na początek i przesuwam maskę na sam początek. Dzięki temu ona teraz nam wędruje i jak widzicie podświetla nam nasz tekst. I mamy taki błysk fajny naszego tekstu. Oprócz tego e, zrobiłem jeszcze w swoim efekcie, że dałem po prostu drop shadow na warstwę dolną, e, nie z cieniem, tylko na, nie z tym błyskiem, tylko na warstwę dolną. Zwiększyłem sobie opacity i dzięki temu mój tekst jest bardziej uwypuklony, jak widzicie. No i co? I w krótki i szybki sposób uzyskaliśmy efekt, który nas interesował, czyli tekstura, w którą tekst. Oczywiście ta tekstura może być dobrowolna, nie taka, którą ja mam. Wystarczy, że w tej neście tą teksturę zamienicie na coś innego, zakładając, że możemy nawet filmik. Dam tu filmik, bo na samym końcu jest logo Martineza i pokażę Wam, że nawet logo Martineza, Martineza możemy tu dać. Teraz kopiuję po prostu efekt Track Matte na ten i teraz jak widzicie wrócę sobie do test, do tej maski i widzę, że mam filmik Martineza w tym tekście. Wystarczy, że teraz po prostu powiększę mój tekst w taki sposób, abym był lepiej widoczny. I teraz mam także mój napis z filmem, który jest w środku. Jak widzicie, fajnie to działa i można fajnie, fajniejsze, ciekawsze napisy stworzyć. Na przykład tu u góry dać jakiś biały napis, że my trip to i Philadelphia wyróżniony właśnie na przykład, nie wiem, kaktusami w tekście. Taki prosty pomysł i daje nam to fajny efekt i wygląda, nasze napisy wyglądają o wiele ciekawiej dzięki temu, co stworzyliśmy. No, tu akurat teraz nam się powiększyło. Wystarczy, że zmniejszymy tekst do takiego i wracamy do tego, co mieliśmy wcześniej. Czyli mamy i błysk, i mamy nasz tekst. Więc to było na tyle. Mam nadzieję, że ten efekt Wam się spodobał. Nauczyliście się czegoś fajnego. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Cześć!